<clears throat> Hej, cześć i czołem, witam cię bardzo serdecznie, drogi użytkowniku serwisu społecznościowego YouTube na moim kanale oraz w odcinku kolejnym serii z GrajZMaksem w Spore. Yeah! Oczywiście. Tym razem widzisz, yy, niestety bez kamerki, nie wiem czy stety, czy niestety. Mm. No to już zależy od ciebie. Hmm. I co takiego? Witam cię w kolejnym odcinku. W fazie stwory oczywiście. Um, Okej, gramy. Let's play to the Rumble, yeah! Faza stwora. Kurde, ale nie wiem, może ktoś będzie wiedział, jeśli kto mnie ogląda. Oczywiście, jak mam taki problem właśnie, że nagrywam na przykład spore, to kamerka mi się, widzieliście w poprzednich, w poprzednich odcinkach właśnie z tej serii, GrajZMaksem w Spore, że kamerka mi się tnie, w ogóle dźwięk, wszystko jest opóźnione, masakra się dzieje po prostu. A w Firze dwójce na przykład nagrywam Fira i wszystko jest pięknie git, no to nie rozumiem tego. Jakby ktoś znał rozwiązanie tego problemu, to bardzo proszę o kontakt. Okej. Co my tu mamy teraz tak? Kulasz na twoim... Okej, kurde, coraz dużo znajomych widzę, że mam. Mogę na mapce sobie zobaczyć. Ćwirek, aha. Okej, gulasz są moi znajomi, czyli to ci, tak? Alfa gulasz, okej. A w, dobra, jednego mam w stadzie i jednego z mojej ekipy. Jeszcze jednego by się przydało, czyli wezmę jeszcze... Na przykład tego mogę wziąć? To jest z mojego gatunku, ale chyba nie. Okej. Okay. O, gdzie ty jajkiem rzucasz, ziomuś? Mogę próbować, kurwa, nie ma lipy. Okej, co my tam mamy? Dobra. Szukam elementów. Kurde, już dużo tego paska D N A mam zapełnionego. I to mnie dziwi. Niedługo kolejna faza. Już nie pamiętam jaka, ale chyba tak się kojarzy faza plemienia, coś takiego. Dobra, zbieram elementy. Jest spoko. Udzinko. Szybkość jeden, no to takie w sumie słabe troszeczkę. A co to za gatunuś? Gatunuś? <laughs> Haha, yeah! Kacz... Kaczkodyl. Kaczkodyl, what the fuck? What the fuck, no! Spokojnie, spokojnie, ja przyszedłem w pokoju, przybywam. Dobra, za czymś się poradzę z nim na przykład. O kurwa, ciężko będzie. <laughs> A może? Nie, nie ma szans. Dobra, walić to. <laughs> Chyba że jakiegoś słabszego z ich gatunku. czterdziesty, czterdziesty... pięćdziesiąty, no to widzę, że... O, dwudziesty jest, okej. Z tym może sobie poradzę. Chyba że oni w stadzie też będą ze mną kon- konkurować. No, a we trzech. Super.
Dam radę, kurde. Poza poziom pierwszy, poziom trzeci śpiew. O kurde, nie, o, idźcie, nie, won! Nie ma co. czterdzieści źle nastawieni, czyli do nich na pewno nie pójdę. Co to za chozu? Jakiś wodospad tu jest, czy co? Który mam w ogóle, ile mam życia? Też mam czterdzieści, to jest dobra, walić to. Biorę ich. No bierz, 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 bierz. Uuu, pięknie. Bierz go, bierz go. Padł ktoś? No nie, dobra, bierz, bierz, kur... Padniemy, no nie, no, bierz. Bierz go, bierz go, bierz go, no nie, nie, ale... Fuck. Spokojnie, spokojnie. Mamy szansę, mamy szansę. pięć, pięć, dwa, dwa, jest, jest, o dobrze, pięknie. Niestety jeden padł i drugi mój sojusznik tak samo ma malutko życia. Ja mam jedenaście. Więc najwięcej. Dobra, sobie trochę zjemy teraz mięska. Trzeba się naładować przed kolejną byczką walką. O kurde, no nie, no nie. Bierz, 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 bierz. Bierz, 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 bierz go, bierz go, bierz go. Spieprzam, spieprzam. Spieprzam, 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 spokojnie. Jest, spokojnie, trzy życia, trzy życia. Mam nadzieję, że mnie... Gdzie jest mój obóz? Gdzie jest mój obóz? Dobra, w tamtą mańkę, okej. Dobra, spokojnie, spokojnie, już. No fuck, dwóch straciłem. Aj. Trzeba się trochę podładować teraz. I gdzie jest w ogóle moje jakieś stado czy coś? A dobra, w tamtą jeszcze dalej, tak? Nie, no w tamtą stronę, no dobra, to idę. Dobrze, widzę, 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 widzę. Co z nim mogę zrobić? Nie. Kurde, muszę hodować, hodować. To hodujemy. Gdzie jest? Okej. Okay. Prym, prym, yeah, taniec z dupką jest sexy. Co? Na pewno, Max, na pewno. No, pff, oj, pięknie, pięknie, jajeczko, piękne takie. Mm, spore. Okej. Hmm. Co my tu mamy? Część sonu, tu stutko, tu stutko, what the fuck? Motyla noga! Motyla noga, no nie. Ym, ale co my tak ogólnie mamy na stópkach teraz? Nóżki w ogóle, nóżki, nóżki, ludzinko. E, szybkości cztery mamy, kurde, no to...
Dobra, co to na razie usunę? Nóżki us... Łota, nie, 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 spokojnie, spokojnie. Udzinko. Udzinko jest... O, może krzywitki, udochutko. <laughs> Nie, nie. Tyle noga, szybkość. Udzinko takie umięśnione. Fuck yeah. Fuck yeah, jak u konia. <laughs> Yeah. Dobrze. E, nasz pyszczek jest w miarę dobry. Eee, hej. Dobrze. Przysysacz, kurz, przysysacz, przysysacz, kopytator był dobry. Kopytator jest git. Eee, co my tu mamy? Ekstra lot. Na razie jaki mam skrzydło? To najlepszy, nie? Nietoperze, nietoperzolotki, okej. I są skuteczne. Po, po, powiem, że są bardzo skuteczne. A trochę... Kurde. Nie, troszeczkę jeszcze do góry. O jest, pięknie. Kurde, gałki jakieś może by się nowe przydały. Urok poziom trzeci. Hmm. Urok, zdrowie. O zdrowie, bym kurde jeszcze sobie przywalił zdrowie. Ciekawe, czego, gdzie to dać. O, o, łatki. Albo, mm, hej. Mm, uhu, yeah. Nie, na kolana. Albo na łokcie. Na ręce. czterdzieści cztery życia. Jest ty kokse. Jeszcze? Zdrowie? Nie. Zdrowie już nie daję. Teraz... Ee, urok. Urok plus zdrowie. O, jeszcze skórę sobie dam na... Mhm, ej. <laughs> W ogóle na brzuchu mam. Jakoś... Dobra, zobaczymy z tyłu, może coś... Biegam z tym na ogonie jeszcze tym, tym, kurde... Odrzutolotem. <laughs> O nie. Dobra, dam tutaj tak w miarę. Dobrze. czterdzieści cztery życia jest git. Na razie spoczko. Yeah. Mhm. Wstaję! Hej, siema. Ej. <laughs> No okej. Co jest, kurwa? Wylegaj się, jest, wylegaj się. Jakie maleństwo, o Boże. <laughs> Superaśne. Twój gatunek przenosi się do nowego gniazda i zanim znajdziesz, no ciągle nowe gniazdo, no fucking shit! No kurwa jego mać, nie wytrzymam! <laughs> Upoluj to jest stworzenie z gatunku sędzia.
Yy... trzy na siedem, właśnie, a jakbym... Aha. Okej. Do gniazda się przenoszą, rozumiem, ta? A gdzie jesteś, sędzia? Gdzie, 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 gdzie ty jesteś, ziomuś? Okej, to więc lecę do tego now- mojego nowego domeczku. Tymczasem może znajdę jakieś... O fuck, co to jest? Co to, co to, co to, co to? O, spróbuję się z nim zaprzyjaźnić, może coś wyjdzie z tego. Ale wątpię. Dawaj, dawaj, pokaż co umiesz. Nawet trzech, ja nie mam szans nawet. Nie, to jest bez sensu, ja nie mam szans, kurde no. Sami mnie zostawili samego i co mam teraz zrobić? Ten co to jest? czterdziesty? Czterobieg. Może ten jest samo, może z tym sobie poradzę. No co, oni mają takiego, że jestem taki słaby. Nie no, to jest porażka, nie mam w ogóle z nikim szans tutaj. Okej, więc nic tu se nie daje, tylko lecę do przodu. What the fuck, co to? Co to jest? Nie, won. Tak chcecie się walczyć, to chodźcie, chodźcie, no chodźcie. Który pierwszy? Który pierwszy, pytam cię. Gdzie on poszedł? No gdzie on poszedł? What the fuck? Max... Max Tota, Max Tot. No nie, jest papugową. O, biją, biją, biją kogoś, biją kogoś. To idę, idę. Lecę, kurde. Pomogę wam. Pomogę ci, ziomuś. Albo nie, dobra, walić to, biję ciebie też. Yeah! Nie no, walić to, zabiją mnie zaraz. A, padam. Nie. Kurde. Było blisko. Oho, o, oho, nowy elemencior. No nie! No nie, nie, no. No. No kurczę, fela, do licha. Motyla noga to twój poległ w walce, gdy zostanie. No to ja wiem o tym, no ale nie miałem kiedy wrócić. I co teraz się urodziłem może w tym domku od razu, to było w sumie dobrze, bo mi, nie wiem, nie, nie musiałbym już tam szukać tej dróżki. Nie, jednak nie, kurde, no jednak muszę lecieć. Dowalić to, lecimy. Lecimy! Póki czas. Szczęśliwej drogi już czas. Już czas, już czas. Yeah, the fuck. What ms. Lecę sobie lecę, bo chcę. What the, co to jest? Okej, nowy elemencik, nowy elemencik jest, mam. Posiadam. What, to są za bugrzy?
Dusiołek. Dusiołek matołek. He, he, he. Ha, ha, ha. No, jaki placek? No co jest? <laughs> Jak chcę tylko do góry. Blum, blum, blum. Okej. Coraz więcej nowych elemenciorów. Szybownica. Nie, nie miałem przypadkiem takiego czegoś już. Nie wiem, coś mi się kojarzy. What the fuck? Za mapkę jeszcze jakieś. A nie, myślałem. Co to jest? Oh, what the... Ogólnie jaka duża mapa w sumie, kurde, w tej grze jest. Dziś czytałem, że podobno trzecia w kolejności co do... Znaczy, w które? W tym Skyrimie? Ma największą mapę, pierwsze miejsce ma chyba. Drugie nie pamiętam, a trzecia chyba podobno spore, ale nie jestem pewien, tak gdzieś czytałem. Wprowadziłem co do... Dobra, po nowy elemencik w sumie to dobra droga. Bo z tym powinienem poradzić. Okej, próbujemy, próbujemy. Psia kostka, żem dostał, psia kostka. Nie, ja mam lepsze stópki, mam takie seksiutka, bitcha, bitcha. No dawaj, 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 dawaj. No nie, sam sobie nie poradzę, przykro mi, przykro mi. Lecę po moje stado. Tak, tak gówno nie dam rady nawet. Poczekajcie, ja tu wrócę. No nie, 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 bierz ten element, bierz ten element. No bierz go. No kurde. No fuck. Jakie ciotki. Szybko, szybko. Dobra, spieprzam, spieprzam. Dobra, nie walić to, już nie będę tak się, nie będę sam chodził, jeszcze tylko to zbiorę. Dobra, walić to, nic nie biorę. Nic nie biorę, uciekam. Here we go. Yeah, here we go. Jestem już bliziutko, bliziutko. Dobra, jestem, jestem. No, zobaczymy teraz. Zobaczymy, czy byli tacy mądrzy. I hurra, hurra, hurray. Okej. Okay. Zajmujesz to gniazdo, tu przyjdą na świat przyszły. No i dobrze w sumie. O, ile paska mi wzrosło. Pięknie. Ma, good. Nowe elemenciory. Zaraz sklepuję sobie stado i co? I kończę odcinek. Hehehe. Nie. W sumie biorę elemenciory. <clears throat> Sklepuję stado. Muszę coś zjeść, kurde, bo lipcia taka trochę jest. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Chodź tu, ty, ty stado, ty stado mojego stada idziesz. Ty, ła. Łe, Maxolopicek, dawaj.
Dobrze. Okej, jeden w stadzie. No co, jeden tylko? I co z jednym zrobię? Jeszcze jednego mogę? Dobra, nie, chociaż ten niech się przyda. Kit, jeszcze jednego wezmę. I przynajmniej w trzech będziemy, nie? Przynajmniej dwa, dwudziesty drugi to dwudziesty drugi, okej. Więc sklepałem się stado, mam nadzieję, że się spodobało. <laughs> Nie zapomnij oczywiście ocenić filmu i zapraszam cię już do kolejnego, już teraz. Więc trzymaj się, hej, cześć, żegnam cię, pozdrawiam. Oh yeah, narka.